Witajcie, kochani. Kolejna najlepsza cząstka przed nami, specjalnie dla nas. Pan ją przygotował. Dopiero zaczęliśmy post. Nie wiem, jak się na niego zapatrujecie, jakie macie doświadczenia. Dla mnie bardzo często to był czas przygnębiający. Kiedy tylko się rozpoczynał, to takie właśnie odczucie miałam w sobie takiego przygnębienia. Dostrzegam, że Pan Bóg przez swoje słowo chce zmienić to myślenie. Chce pokazać, o co naprawdę chodzi w poście. Spróbujmy się temu przyjrzeć razem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, dziękuję Ci, że chcesz nas przyprowadzić do źródła. Dziękuję, że odnajdujesz nas pośród tego dnia, w tych wszystkich sprawach, które są istotne, pośród ludzi, którzy są nam bliscy. Dziękuję, że wyciągasz nas z tego i przyprowadzasz nas do słowa, abyśmy przez chwilę chociaż mogli zaczerpnąć tego, co jest prawdą, co jest niezmienne, tego, co nas ukształtuje we właściwy sposób, że będziemy mogli doświadczyć słowa, które chociaż być może jest trudne, to jednak nie jest poniżające dla nas, ale jest kształtujące. Duchu Święty, otwieraj nas. Przynosimy Ci tych wszystkich, którzy są głęboko w naszym sercu ukryci. Przynosimy Ci tych, którzy cierpią i nie mają siły, nie mają chęci na to, by szukać wolności. Nie mają chęci na to, by się spotykać z Panem. Brakuje im wiary. Przyjdź, Duchu Święty, do tych wszystkich serc. Ty znajdziesz najlepszą drogę. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podeszli do niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze tak często pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą? Jezus im odpowiedział: czy goście weselni mogą się smucić, kiedy Pan młody jest z nimi? Nadejdą jednak dni, kiedy Pan młody zostanie im zabrany i wtedy będą pościć. Bardzo krótka dziś Ewangelia, ale wystarczy, aby nam pokazać coś ważnego.
Zaczęłam mówić o tym, o tym poście, który zawsze był dla mnie taki przygnębiający. Myślę, że warto zweryfikować to, jaki mamy obraz i czego zostaliśmy nauczeni kiedyś, co nam zostało przekazane, może w dzieciństwie, czy, czy w takiej wczesnej młodości, na czym polega ten post. Bo wydaje mi się, że to, co w mojej głowie, w moim sercu jakoś pozostało, to to, że w poście czegoś nie wolno. Nie wolno różnych rzeczy, przede wszystkim nie wolno jeść słodyczy, co już zawsze było dla mnie wielką trudnością. To tak śmiechem, żartem, ale jeżeli rzeczywiście takie treści wpadają nam do serca, no to zaczynamy tracić taki sens, cel, główny wątek tego wszystkiego, po co to się dzieje i co to jest za czas i co mamy z nim zrobić. Bo myślę, że wiemy o tym, że w Wielkim Poście nie chodzi o to, by nie jeść słodyczy. Oczywiście, jeżeli ktoś ma taką intencję i chce w ten sposób oddać coś z siebie, to niech to będzie taka forma. Zawsze dla mnie było ważne znaleźć sens i cel w tym, co robię. Jeżeli nie potrafiłam odpowiedzieć sobie na pytanie, albo ktoś nie potrafił mi powiedzieć, po co coś robimy, to naprawdę trudno było mi się za to zabrać i, i robić to z przekonaniem. I widzę, że mm, widzę, że tak samo jest z Wielkim Postem, bo jest to bardzo ważny czas, jest bardzo długi i naprawdę ważne jest tutaj nasze nastawienie. Więc dzisiaj kolejny taki fragment w Ewangelii, ale i w pierwszym czytaniu, gdzie Pan Bóg chce nam podpowiedzieć i rozjaśnić, na czym ten post ma polegać. Zobaczcie, że w Ewangelii dzisiaj czytamy, że uczniowie Jana przychodzą do Jezusa z takim wyrzutem i mówią, przecież my tak pościmy, bardzo dużo pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą. No i zobaczcie, no nie wydają się zbyt szczęśliwi ci uczniowie Jana. Mają taki wyrzut w sobie, że przecież tak bardzo poszczą.
I jakby, i co? I nic z tego, nic z tego nie mają. A słuchaliśmy wczoraj o tym, że Pan Bóg oddaje nam, kiedy my czynimy coś w ukryciu, kiedy z serca chcemy coś dać. I może warto zweryfikować te nasze posty w różne formy, bo jeżeli nakładamy sobie kolejne i kolejne i kolejne postanowienia, to naprawdę możemy być tym przeciążeni i stać się takimi, mm, takimi celnikami, którzy po prostu może sprawdzają tylko, czy, czy, czy właśnie, czy podatek jest zapłacony, czy zrobiliśmy to wszystko, co mieliśmy zrobić, a na końcu ucieszymy się swoją własną mocą, bośmy zrobili to wszystko, co zaplanowaliśmy. Ale nie na tym polega post, aby się ucieszyć, że jestem w stanie wypełnić dwadzieścia postanowień. Bardzo nam jest pomocne dzisiaj pierwsze czytanie i chcę taki spory fragment tego czytania Wam przeczytać. Jest naprawdę przepiękne. Czytamy tak. Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich swoich robotników. Otóż pościcie wśród waśni i sporów i wśród niegodziwego walenia pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, żeby się rozlegał zgiełk wasz na wysokości. Zobaczcie, to słowo zgiełk jest dla mnie niesamowite. Zgiełk, taka wrzawa, jazgot, dużo szumu, wielki chaos. Może tak wyglądać nasz post. Ale nie o taki post chodzi Panu Bogu. Nie chodzi, nie chodzi Jezusowi o to, byśmy przyszli i zapytali, no przecież tak poszczę. Przecież tyle rzeczy wymyśliłem. Tak się bardzo staram. I co? Z takim wyrzutem, ze zgiełkiem. I zobaczcie, co nam mówi Pan. Czy to jest post, jaki ja uznaję, dzień, w którym się człowiek umartwia, czy zwierzę, zwieszenie głowy jak sitowie i użycie woru z popiołem za posłanie? Czy to nazwiesz postem i dniem miłym Panu? Czyż nie jest raczej postem, który ja wybieram, rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, do domu wprowadzić biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków.
Kochani, czyż nie jest to dla nas odpowiedź i niesamowita wskazówka i zdania, które możemy rozważać naprawdę nie przez tą jedną chwilę, ale długi, długi czas. Zobaczcie, co jest postem. To, że ja y, naprawdę zapieram się samego siebie i wychodzę do tych ludzi, którzy nie są mi y, bliscy w sercu. To, że ja staram się rozerwać kajdany zła, a zło jest naprawdę wszędzie wkoło nas. Doświadczamy tego, nieżyczliwości, obmawiania. Pan Bóg nas wzywa, byśmy rozrywali te kajdany, a nie do tego, byśmy zwiesili głowę jak sitowie i użyli woru z popiołem za posłanie. To nie jest dzień miły Panu. Ten zgiełk i ta wrzawa, którą podnosimy, wykłócając się, udowadniając Panu Bogu, ile żeśmy już postanowili, to nie o to chodzi. To, co dla mnie jest ważne w tym czytaniu, to to, że post jest czasem, kiedy moje serce ma naprawdę przylgnąć do Pana. A ono może przylgnąć do Pana, kiedy będzie też rozdawało się innym ludziom. Bo tak jak to pisze papież Franciszek, miłość Boga i miłość bliźniego to ta sama miłość. Myślę, że tego chce od nas Pan. To słowo nam bardzo jasno to mówi, abyśmy rozrywali kajdany, wypuszczali na wolność uciśnionych i więźniów. Może trzymasz kogoś w więzieniu nieprzebaczenia. Może to będzie czas, żeby go wypuścić. Może nie dzisiaj i nie jutro. Ale mamy na to czas. Może trzeba zacząć od pragnienia serca. Może poprosić, aby Pan nam pokazał, kogo trzymam w więzieniu. Jakie kajdany zła muszę rozerwać. Może nam pokaże, z jakim głodnym mam dzielić swój chleb. Może to nie chodzi o takiego głodnego z ulicy, który nie ma co jeść, ale może ktoś w moim domu, obok mnie, bliski mi, jest głodny miłości, a ja nie mam dla niego miłości. Nie mam dla niego przytulenia. Naprawdę umieramy z głodu obok siebie. Wprowadzić do domu biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków. To bardzo konkretne, bardzo proste wskazówki. Prośmy Pana, żeby nam pokazał, jak mamy iść. Może nie wszystko naraz, na pewno nie wszystko naraz, ale Pan nam pokaże nasz kierunek, za co mamy się wziąć najpierw.
Dobry Ojcze, tak Ci dziękujemy za to, że chcesz nam w tym szczególnym czasie dawać swoją łaskę, że pragniesz nasze głowy podnosić do góry, abyśmy mogli chodzić jak dzieci Boże. Dziękuję, że Ty nas wzywasz do takich zadań jak rozrywanie kajdan, że Ty chcesz, byśmy karmili naszych braci Twoją miłością. Dziękuję, że nas posyłasz, że to my jesteśmy ważni i potrzebni, żeby to zrobić, że jesteśmy w tym dziele takim przedłużeniem Twoich ramion, że to miłosierdzie, które chcesz rozdawać, chcesz, żeby przechodziło przez nasze ręce. Uwielbiam Cię, Panie, i wywyższam w tym czasie. Wierzę, że, że Ty chcesz tak nasze serca prowadzić i kształtować, abyśmy coraz bardziej mogli do Ciebie się przytulić, aby nie było między nami żadnej granicy, abyśmy my nie uciekali od Ciebie z lęku, z zawstydzenia, z powodu naszego grzechu, słabości. Abyśmy naprawdę w tym czasie mogli stać się dziećmi, które bez lęku siedzą na kolanach Ojca. Cokolwiek się wydarzy, mogą przyjść i usiąść na kolana. I wiedzą, że będą przyjęte. I wiedzą, że już są odkupione krwią Jezusa. Uwielbiamy Cię, Panie, w Twoich ranach. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Dobrego dnia. Niech Wasze serce przylgnie do serca Bożego. Do zobaczenia.